Podjęliśmy się wspólnie z samorządem gminy Karlino, aby wspólnie przygotowywać, przygotować nas do takiego reagowania i żeby służby były właśnie przygotowane. Tematyka zmiana, zmian klimatu to jakby nowe wyzwanie, a z tym również nowe zagrożenia. I od początku być może, że dla niektórych to zagrożenie było mało realne, a my dzisiaj widzimy poprzez dostarczone nam badania naukowe, że te zdarzenia są realne. Skala ich jest w ogóle trudna do wyobrażenia, ale mentalnie my musimy się do tego przygotować, a w następnym kroku zdefiniować narzędzie, narzędzia ratownicze i do tego trzeba również przygotować sprzęt, jak i również wyszkolenie naszych strażaków, ale również przygotowanie samorządów, struktur, zwrócenie uwagi na to, co będzie w najbliższym czasie tym właśnie realnym zagrożeniem dla ludności. No, dedykujemy od poziomu podstawowego, czyli gminy, sołtysi, samorządy, ale e, służby, tak jak energetyka, bo to bardzo wrażliwe, ale są z nami również lasy państwowe, straż pożarna i ta w wymiarze ochotników, jak i Państwowej Straży Pożarnej. Jeszcze, jeszcze jest jedna rzecz. My chcemy tym naszym jakby już tą świadomością, chcemy się podzielić z naszymi partnerami zagranicznymi, sąsiadami, naszymi kolegami z innych województw, bo zmiana klimatu nie ma granic.
To, to jest w ogóle niezwykle ciekawe przedsięwzięcie, z którego jestem bardzo rad, że, że zostało zainicjowane, bo to, to jest tak zwany miękki projekt, tak? Miękki, edukacja, informacja społeczeństwa. W analizie ryzyka wielkość ryzyka szacuje się jako iloraz prawdopodobieństwa razy prawdopodobne straty plus outrage, takie spo, spo, społeczne wzburzenie. Najlepiej, najtaniej obniżać ryzyko poprzez uświadamianie ludzi. Takie konferencje, ale nie centralnie, tylko lokalnie, są idealnym narzędziem do tego, żeby propagować pewne idee, uświadamiać ludziom zagrożenia, a jednocześnie dzięki temu sterować ich poczytalnymi zachowaniami, jak coś złego się będzie działo. Tak? Że jest ktoś, o kogo się staramy, żeby był kompetentny, kto zajmie się i wspomoże. Tak? Takie rzeczywiste społeczeństwo obywatelskie, kiedy każdy w tym społeczeństwie widzi swoje miejsce i pewną odpowiedzialność za najbliższych. Tak? No więc jeżeli chcemy system bezpieczeństwa budować, no to trzeba go zaczynać od dołu, od obywateli, czy powiedzmy klientów systemu bezpieczeństwa. Oni nie zawsze są w stanie wyrazić swoje oczekiwania i obawy, ale fakt, że są spokojni albo niespokojni, już dla ekspertów jest pewnym sygnałem, do, jak, jak, jak prowadzić działania. Konferencje, z którymi mam przyjemność współpracować, w zeszłym roku <clears throat> w zasadzie miała odpowiedzieć tylko na to, czy e, zmiana klimatu to jest tylko mit i wymysł ekologów, czy to jest fakt. No, udowodnione zostało, że to jest fakt. Mówi się, że zarządzanie kryzysowe to jest zarządzanie informacją. Jak się zechce, to nie ma kryzysu, jak się dobrze zarządza informacją, albo jak nie ma kryzysu, a się zarządza informacją, to się go wykreuje, w zależności od tego, jakie są potrzeby. No to trzeba zacząć od lokalnej polityki bezpieczeństwa. Co nam jest potrzebne, do czego chcemy przekonać ludzi. No i stosujemy odpowiednie, no nie powiem, że socjotechniczne, ale różne mechanizmy, tak?
Tutaj spotykają się eksperci najwyższej półki, którzy dają nam pewność, że, że zmierzamy w dobrym kierunku, tak? I wyszukujemy ludzi, którzy mają pomysły, w jaki sposób próbować temu zaradzić. Oczywiście wiem, że w tym całym problemie ważniejsze jest dostosowanie się do zmian klimatu. Ale tym się zajmuje administracja centralna, tak? Duże projekty, nie zawsze przenoszące się na po prostu normalnych obywateli, tak? Dnia codziennego. A my się zajmujemy inaczej. W zarządzaniu kryzysowym Anglosasi i Amerykanie dokładnie wymyślili takie pojęcie consequence management, czyli zarządzanie skutkami. Ja, ja powiem szczerze, oczywiście z, z zapartym tchem słucham referatów na temat zmian klimatu, ale mnie jako gościa od zarządzania skutkami bardziej interesuje, jakie będą parametry, które wymuszą działanie. I dostosowuję narzędzia, organizacje, systemy do przeciwdziałania skutkom. Często używałem określenia społeczeństwo obywatelskie i to jakby tak ograniczało nas tylko do Polski, ale, ale kryzys nie zna granic, tak? Rzeka jak wylewa, to wylewa, tak? No wprawdzie w dziewięćdziesiątym siódmym roku mieliśmy tę sytuację zatargów, tu wyżej, tu niżej, wał wpierw tu, no ale e, sąsiadom wylało tu, a nam wylało tam. A generalny bilans się zrównoważył i my mieliśmy straty joty. Dopóki nie będziemy ze sobą gadać i współdziałać, to o współpracy nie ma mowy. A rzeka nie jest wystarczającym powodem, żeby się izolować. Są mosty, jest droga powietrzna, jest współpraca informacyjna, jest dziesiątki płaszczyzn, na których współpraca może nas wzmocnić. I to wzmocnić nie w wymiarze krajowym, ale bilateralnym bądź multilateralnym, czyli międzynarodowym. Zdecydowanie tak.